Szanowni Państwo, witam bardzo serdecznie na Sądeckim Rynku. Zbliżamy się już do finiszu kampanii wyborczej do samorządu. Witamy tutaj panią premier, panią europoseł Beatę Szydło. Witamy wszystkich kandydatów do Rady Miasta, Rady Powiatu, parlamentarzystów, senatorów, radnych, kandydatów do sejmiku, do powiatu, do Rady Miasta, do gmin. Cieszymy się, drodzy Państwo, że możemy się spotkać i w pewien sposób podsumować tą kampanię, ale też zachęcić Państwa do wykorzystania tych ostatnich kilku dni na spotkania z mieszkańcami, na pokazania, jak ważna jest, te wybory są ważne dla przyszłości, rozwoju Nowego Sącza, Sądecczyzny i Małopolski. Cieszymy się z wizyty pani premier Beaty Szydło tutaj w Nowym Sączu i bardzo proszę o zabranie głosu.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, no jest z nami przede wszystkim też kandydatka na prezydenta Nowego Sącza, która, mamy nadzieję i trzymamy kciuki, że pani Iwona Mularczyk będzie przyszłym prezydentem Nowego Sącza. Są kandydaci, walczymy o jak najlepszy wynik tutaj w mieście, w powiecie, ale również i w sejmiku. Szanowni Państwo, to są niezwykle istotne wybory, ponieważ w tych wyborach będziemy przede wszystkim decydowali oczywiście o przyszłości naszych lokalnych samorządów, naszych wspólnot lokalnych. Będziemy decydowali o tym, jak będzie rozwijało się miasto, jak będzie rozwijał się powiat, województwo. Ale te wybory są również bardzo istotne w kontekście tego, co dzieje się i w naszym kraju, również i w Europie. Ponieważ te decyzje, które zapadają w Brukseli dotyczące funkcjonowania między innymi takich programów czy takie projekty jak Zielony Ład, powodujące podwyżki cen energii, powodujące konkretne problemy dla ludzi, wpływające na przykład na duże wydatki, które będą musieli mieszkańcy ponosić w związku z remontami i dostosowaniem swoich mieszkań do wymogów dyrektyw unijnych, będą wpływały również na funkcjonowanie samorządów, ponieważ to samorządy również będą musiały ponosić te koszty. To samorządy przecież utrzymują budynki publiczne, które również będą wymagały takich adaptacji. To jest jeden z przykładów, o których mówię. I mówię o tym dlatego, że będą potrzebni ludzie w samorządach, którzy z jednej strony będą potrafili wykorzystać te szanse, będą potrafili sięgnąć po te środki, które można zaabsorbować tutaj w naszych lokalnych społecznościach, ale z drugiej strony będą potrafili wywierać presję na rządzących wtedy, jeżeli decyzje, które byłyby niekorzystne dla mieszkańców, miałyby być podjęte i pod wpływem działań samorządowców, tłumaczenia, pokazywania, jakie są problemy związane z danymi decyzjami, żeby byli w stanie wywrzeć taką presję, żeby takich decyzji nie podejmowano, czy żeby próbowano przynajmniej w jakiś sposób je zmienić. Zależy nam na tym, żeby samorządy funkcjonowały tutaj w Małopolsce, na ziemi sądeckiej, żeby funkcjonowały w oparciu o to, co przede wszystkim potrzebują, czego potrzebują, czego oczekują mieszkańcy. My zawsze prowadziliśmy tak nasze kampanie i tak układaliśmy nasze programy, że przede wszystkim rozmawialiśmy z ludźmi. I ten pakiet spraw, który jest ważny dla lokalnej społeczności, stanowi bazę naszego programu i takie również podejście mają wszyscy nasi kandydaci. Te wybory są ważne jeszcze z jednego powodu. Otóż rzeczywiście my przede wszystkim musimy zacząć budować w Polsce wspólnotę, poszukiwać kompromisów tam, gdzie one są możliwe, ale przede wszystkim nie sprowadzać sporu, tego sporu politycznego, który wywołuje w tej chwili koalicja rządząca, koalicja 13 grudnia, tutaj na poziom lokalny. My chcemy budować, jesteśmy na tak, chcemy być razem z mieszkańcami. Mamy dużo pomysłów, dużo projektów. Ja przypomnę, że rząd Prawa i Sprawiedliwości przygotował dla samorządów niezwykle dużo różnego rodzaju programów, projektów, które były do wykorzystania i wiele samorządów z nich skorzystało. Ja też mówię to z perspektywy swoich doświadczeń samorządowych, że rzeczywiście tych szans, które dano w ostatnich latach, w tej kadencji samorządowi, to naprawdę wcześniej nigdy nie było. I ci samorządowcy, którzy potrafili je wykorzystać, potrafili skorzystać z takich projektów i programów, no, skorzystały na tym lokalne wspólnoty. Natomiast niestety niektórzy samorządowcy woleli uprawiać politykę i twierdzić, że z jakichś powodów nie mogą sięgać po te środki, ponieważ nie zgadzają się na przykład z rządem. To jest oczywiście ze szkodą dla lokalnych społeczności i samorządowcy przede wszystkim powinni pracować na rzecz swojej wspólnoty. A chcę powiedzieć jeszcze o jednej kwestii już na sam koniec. Dlaczego będą potrzebni te wybory również są ważne i pod kątem współpracy z rządem. Ponieważ obecny rząd chce zlikwidować wiele tych programów i projektów, które rząd Prawa i Sprawiedliwości przygotował, programów przede wszystkim inwestycyjnych, takich jak chociażby program inwestycji lokalnych, ale już zaczynają się też pojawiać dyskusje i wątpliwości w Ministerstwie Infrastruktury, czy program na przykład 100 obwodnic będzie kontynuowany. Pojawiają się takie głosy ze strony obecnie rządzących, które podważają jak gdyby sens funkcjonowania czy kontynuowania tych programów i projektów, które zostały wcześniej przygotowane. I dlatego też to będzie rola samorządów, żeby wywierać presję na obecnie rządzących, żeby te programy inwestycyjne, które już zostały wdrożone, przygotowane, można z nich wykorzystać, żeby były kontynuowane. Także ostatnie dni kampanii, szanowni państwo, my będziemy jeszcze intensywnie pracowali w całym województwie i zapraszamy państwa do urn, a przy wyborze, kiedy państwo będziecie tego wyboru dokonywali w niedzielę, my rekomendujemy tutaj, moi koledzy parlamentarzyści, ja również, listę numer 1 naszych kandydatów, a w Nowym Sączu myślę, że czas, żeby prezydentem została kobieta. Dziękuję państwu bardzo.
Pani premier, drogie koleżanki i koledzy. 2 dni jeszcze przed nami kampanii, ale tą kampanię prowadziliśmy właśnie bardzo dynamicznie wśród mieszkańców. I to było bardzo istotne, że wsłuchiwaliśmy się w głos mieszkańców i teraz ostatnie te 2 dni również tak będziemy spędzać. Na rozmowach, na spotkaniach, na wsłuchiwaniu się w Państwa głos. Wsłuchiwaliśmy się w ten głos już wcześniej, gdy tworzyliśmy program, bo właśnie program w samorządzie powinien polegać na tym, że najważniejsi są mieszkańcy, że to z nimi się rozmawia, z nimi się dyskutuje i wybiera się program, który jest właśnie dla nich, a nie dla samej władzy. Dlatego istotne było to, że państwo mówili nam o swoich bolączkach, o swoich problemach, ale również o swoich oczekiwaniach, bo samorząd to też oczekiwanie, a samorządowcy powinni, wsłuchując się w ten głos, właśnie te oczekiwania, jeśli można, takie oczekiwania spełniać. Nowy Sącz również potrzebuje nowego prezydenta, żeby miasto mogło się jeszcze mocniej i intensywniej rozwijać. Potrzebny jest uczciwy, odważny prezydent, który będzie prezydentem dialogu. Samorząd ma łączyć, a nie dzielić. Nie można dzielić mieszkańców na tych, którzy popierają daną osobę lub tych, którzy nie popierają danej osoby, bo samorząd to jedna wielka wspólnota i taką wspólnotę chcemy tworzyć. Nie tylko ja jako kandydat na prezydenta, ale cała nasza drużyna na wszystkich szczeblach, zarówno do Rady Miasta, jak i do Sejmiku Województwa, jak i do Rad Powiatu. Taką drużyną jesteśmy. Dlatego 7 kwietnia prosimy o oddanie głosu na listę Prawa i Sprawiedliwości.
Szanowni Państwo, chcę Państwu podziękować też za udział w tych wszystkich konferencjach, jakie Państwo braliście udział w ciągu ostatnich tygodni. Dzięki Państwu mieszkańcy Nowego Sącza, Sądecczyzny, Małopolski mogli poznać informacje o naszych kandydatach, o programie. Prosimy, zostańcie Państwo z nami i prosimy wszystkich o udział w wyborach 7 kwietnia i poparcie listy numer 1, listy Prawa i Sprawiedliwości. Szanowni Państwo, zwyciężymy? Zwyciężymy! I jeszcze, jeżeli można, jeszcze jedną rzecz, drodzy Państwo.
W naszym regionie są komitety, drodzy Państwo, które niestety podszywają się również pod Prawo i Sprawiedliwość. Skierowano do mnie również takie prośby, informacje od naszych członków z powiatu, że jest komitet, który nazywa się Silna Sądeczyzna, pana Marka Kwiatkowskiego, który nie jest komitetem Prawa i Sprawiedliwości. To musi, drodzy Państwo, jasno wybrzmieć. Mimo iż są tam osoby, które są członkami Prawa i Sprawiedliwości, to nie jest to komitet Prawa i Sprawiedliwości. Jedyny komitet Prawa i Sprawiedliwości to jest komitet, który lista numer 1, komitet Prawo i Sprawiedliwość. Inne komitety są to komitety, drodzy Państwo, podszywające się pod naszą listę i te osoby nie startują z list PiSu. Także to jest taka informacja. Prosimy mieszkańców, w szczególności powiatu, bo tam jest dużo właśnie dezinformacji na ten temat, żeby głosowali na listę numer 1, bo to jest lista Prawa i Sprawiedliwości. Inne listy nie są listami Prawa i Sprawiedliwości.